Twoje konto na EUW to... Nie. Noxy, spacja i. O tak o, patrz. Napiszę w grze. To jest duże I, to nie jest jedynka. Na kogo ja gram? O, na Nocturna.
Welcome to Summoner's Rift.
Nie będę grał z potką, bo wydaje mi się, że na tej linii Doran może być lepszy.
30 seconds until minions spawn.
Miałem taką jedną giereczkę. Chłopaczek gadał, że D3 na EUW. Padł raz na seta, się popłakał, wyszedł z gry i przez niego spadłem z Grandmastera. No, typowo. Nie wiem, ja generalnie nie przepadam za płaczkami. I nie lubię takich cocky smurfów, nie?
Minions have spawned.
Assault Stealer Noxy? Ja na nim zmieniałem nick, a nie wiem, jaki on ma teraz nick, musiałbym się zalogować. Jeśli dostaję plus minus 16 LP za grę będąc w G4, to czy to znaczy, że system chce, żebym był w niższej dywizji? Nie, to znaczy, że jeżeli dostajesz tyle samo, to znaczy, że jesteś prawdopodobnie w dywizji, w której system uważa... O, fuck, o Boże, misnąłem autoatak. To znaczy, że jesteś w dywizji, w której system uważa, że powinieneś być, nie? Że to jest twój aktualnie, że jesteś w dobrym rankingu w tym momencie. Fajny pick. Nocturne na mida. Kontruje dużo takich rzeczy typu Fizz, nie? Bo pushuje bardzo mocno i nic mu nie zrobisz. Nie wiem, jak działa interakcja między jego Fearem a moim E. Co się stanie, jak skoczę na trójząb? Okej, zobaczmy.
First blood.
<laughs> O mój Boże. <laughs> Przepraszam. <laughs> <laughs> To było nic osobistego, Lee Sin, ale to było zabawne. <laughs>
An enemy has been slain.
I tak Feara dostaniesz, ale mogę kierować wtedy, w którą stronę spadam z E w ogóle? Bo jeżeli mogę kierować, w którą stronę spadnę, to wtedy jakby mogę zjeść pewną część Feara Nocturna. Czy profesor podpowiada tylko runy, czy summonerki itemy też? Jak masz, tutaj sobie włączysz, to pokazuje itemy, nie? A summoner spelle mają znaczenie? No to w ogóle bym nie patrzył.
Enemy has been slain.
No dobra, przekonajmy się. Jakoś to tam działa. Uuu, flaszek. Uuu, okej. Nie jestem pewien, czy mogłem sterować. Fake recall prawdopodobnie. Tylko po co? Nie sądzę, żeby się zgrywał z tym, z Lee Sinem. Czy był już obiecany Yasuo z Essence Reaverem? Chyba tak. Aha, fuck. Dlaczego się ze mną bijesz dalej? No nieładnie.
Double kill.
To było trochę dziwne. Jak przeleciałem przez niego z Q i tak dostałem jakby roota z tego Q. No ale dobra. Nafidować rybę to chyba najgorszy błąd. Znaczy ja nie będę tak one-shotował jak normalny Fizz, nie? Bo ja idę w build w attack speed. Czy to słowo można normalnie grać na co dzień? Czy to troll pick? To jest niekonwencjonalny build. Prawdopodobnie nie jest najlepszy, ale nie działa źle, jeżeli masz przewagę. Wydaje mi się, że to jest build, który mógłby zostać naprawdę spopularyzowany.
An ally has been slain.
Jeżeli... Tylko, no mówię, to jest takie wymaganie, że w ten build powinieneś iść tylko wtedy, jeżeli masz przewagę, nie? Inaczej to nie ma sensu. To jest build typu win more. Jak wygrywasz i chcesz być jeszcze mocniejszy, żeby jeszcze bardziej wygrywać, to wtedy go składasz.
You have slain an enemy.
Jak się dam trafić z Q i podskoczę. Złapałem. Okej, nie dostaję damage'a.
You have slain an enemy.
Nie byłem pewien, czy dostanę damage, czy nie. Fizz jest broken. No ja nie lubię tego osobiście, że Fizza moim zdaniem jest toksyczna. Znowu jesteś obrzydliwy. A nie. Nie mów tak. Skąd masz widzów? Tyle, pewnie kupiłeś. Nawet jest odwrotnie, to widzowie kupują mnie. Nawet jakieś donate dawali. Też jestem zaskoczony. Skąd się tu wzięliście? O co chodzi? Uuu.
An ally has been slain.
Oj. Erką mógł tylko uciec.
An enemy has been slain.
Okej, lecę, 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 lecę. Umierasz, bocie. Ha! Rozumiecie? Bo on ma taki nick.
Killing spree. An ally has been slain.
To było śmieszne, czat. Śmiejcie się.
No, Alisinek troluje już. <laughs> Nie. Patrzcie, ja nie kłamię, on naprawdę ma nick umierasz, bocie. Jak gram Yasuo, zawsze pikuję tylko versus AP czy MP i wtedy Wit's End, Stormrazor, Malmortius, Death's Dance i QSS. Innego builda nie chodzę na Yasuo. Nie podoba mi się twój build. Czy to jest build bez 100% kryta? O, nie, nie tak, nie tak. Inaczej. Ginso na drugie muszę zrobić. Co planujesz robić po zakończeniu streamowania? Ale tak ogólnie pytasz, co zrobię po tym, jak nie będę streamował ani nagrywał? Chciałbym mieć jakąś swoją firmę, nie? Taki mam plan.
Jurici. 10 złotych. To tak, panie Dawidzie, skoro już kupiłem cię, to poproszę masaż stóp i kołysankę do spania później, pozdro nosku. Mniej niż 3.
Tak. Dzięki za donata, Jurichi. Spasuję chyba z tym masażem stóp. No chyba, że muszę. Ale to za masaż stóp to, no nie wiem, jakiś cennik muszę zrobić. Ej, wiecie co? Mam pomysł. Zerkuję Nocturna, który będzie później próbował zablokować moją erkę i doskoczę do niego z Q. O, Big Brain i on to wszystko słyszał. Nie wyszło. Za wcześnie skoczyłem, nie? Ale to nic, bo patrzcie, teraz mogę zrobić tak. I mogę się dać złapać Q Lee Sina znowu.
Rampage.
<laughs> Dawaj Lee Sin, złapię. Próbuj nie trafić, a ja złapię.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Nie bij. Dlaczego dostałem na... Rzuciłem E i dostałem. Z Q Nasusa. Ej, ale to było broken. Znaczy broken w sensie zepsute. Zmień miniaturkę streama. No musiałbym robić teraz tą miniaturkę. Trochę mi się nie chce, nie?
Killing spree. Shut down.
200 lat doświadczenia. Ej, ale widzieliście, nie? Że byłem na tym E.
Jak ci ułożę plan po streamowaniu, więc tak trochę postreamujesz, jeszcze będziesz miał hajs i chillera.
Enemy has been
Jaki plan? Nie rozumiem. Czekaj, co? Chcesz mi ułożyć plan streamów? Ten Yasuo build działa, masz 50 kryta, 200 MR-ów, więc jak gram na AP Team, to nie dość, że się leczę, to mam dużą przeżywalność. Tylko nie grasz z mocną stroną postaci i tu nie chodzi o to, żeby... W Yasuo nie chodzi o to, żeby mieć dużą przeżywalność jakby w ten sposób, że masz dużo MMR-ów. MR-ów. W Yasuo chodzi o to, żeby... O, zmisowałem. A w Yasuo chodzi o to, żeby mieć dużo damage'a, a ważne spele blokować z tego W. Dlatego nie potrzebujesz statystyk defensywnych tak dużo. Nie wiem, nie podoba mi się to trochę szczerze.
slain an enemy.
O, to Q trafiło.
Enemy has been slain. Double kill.
Q Yasuo trafiło tutaj, nie? To jest dziwne, że nie dostał damage. <laughs> To było zepsute. Thresha Q. O, tutaj przeleciało centralnie przez gościa. Najpierw weszło Q Nasusa, a dopiero potem rzuciłeś E. To nic, bo byłem w trakcie E. Nie wiem. Chociaż może powinienem dostać ten damage, jeżeli coś już było skolejkowane. W trakcie E Fizz staje się untargetable. Nie wiem, musiałbym się zastanowić. Pytanie, czy Nasus dostaje, nie? Jeżeli Wladimir, jak Nasus się zamachnie na Wladimira i jeżeli Wladimir użyje plamy, to czy jako plama dostanie damage? Jeżeli tak, to wtedy w sumie to okej. Bo ja jestem za tym, żeby mechaniki działały tak samo. Ale jeżeli nie, to powinni to zmienić. I wtedy to jest bug, nie? Kiedy planujesz zamknąć działalność na YouTubie? Kurde, ci co chcą, żebym znikał już. A ja dopiero zaczynam streamować, nie?
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Nie zdążyłem podskoczyć na trójząb. Chyba dostałem z piórek za sporo. Nie. O, widzę, że dużo damage'a zrobił Nocturne.
Double kill.
Mimo że jest trochę behind.
A to jest for fun build. Czemu Guinsoo? Dlatego, że Active Fizza daje mu w tym momencie 100 dodatkowego damage'a na autoatak. Na pierwszy hit to jest 230 dodatkowego, a potem przez 5 sekund 100 i z Guinsoo nakładam to dwa razy.
Your turret has been destroyed.
Okej, jestem gotowy na nasz duel. Ej, jak nie bij? Dawid, grasz Nasusem i się nie chcesz bić?
An ally has been slain. An ally has been slain.
Dziwacznie.
An enemy has been
Pacyfista Nasus. Tylko że mnie zabił raz. To w sumie taki nie bardzo pacyfista.
An ally has been slain.
Umierasz, bocie?
You have slain an enemy. Double kill.
To nie było ładne. <laughs> Krzychu, to nie było wow. Powinienem bliżej sflashować się. Bliżej tej Zai i wtedy byłoby ładnie.
Killing spree. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
A, no to nie dziwne akurat. No bo Krzychu to jest build pod ten. On znowu mi to zrobi. Po to gram właśnie w build w autoataki, żeby nie musieć <laughs> trafiać.
An enemy has been slain. Rampage. Double kill.
Ja jeszcze zaraz zacznę się healować mocno.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Jak Noxy przestanie działać na YouTubie, to patroni nie będą mieli na co kasy wydawać. To prawda. Po co wam tyle pieniędzy, co?
Dominating.
Jak nie na donaty.
An enemy Has been slain. Godlike.
O nie! <laughs> Zabije mnie!
Shut down.
Fuck. Okej, ale mam Gunblade'a. A poza Gunblade'em muszę złożyć oto Mercuriale, żeby ten slow. Albo nie, czekajcie, mogę inaczej zrobić, patrzcie. Slow Nasusa jest bardzo wkurzające, to mogę zrobić Swiftnessy. Okej. I tak jest fajnie. Wiecie co? Poza Gunblade'em mogę pójść też Botrka. To się wydaje całkiem fajne. No i mam dla ciebie sugestię Fizz pod AD, bo ma skalę 1 pod 1 pod Q. Wiesz co, to trochę mało. To nie jest wystarczające.
Rampage.
To nie jest wystarczające dlatego, że
An ally has
jeszcze Fizz z attack speedem ma większą synergię, dlatego że ma on-hit damage na W.
shut down.
Ja bym się w nich wbijał.
You have slain an enemy. Double kill. Double kill. Your team has destroyed a turret. Aced.
Ej. <laughs>
Your team has destroyed an inhibitor.
No, to było trochę damage'a. Press the Attack w tej grze zrobiło 2000. Press the Attack jest naprawdę bardzo mocne, a ludzie w ogóle z nim nie grają. Patrzcie. Gunblade. O nie. O, on nie użył w ogóle. Lol, a chciałem Gunblade'em teraz zdjąć tarczę. To ja tu kombinuję.
An ally has been slain. Unstoppable.
Enemy has been slain. Double kill.
Nie.
Down.
Nie dała mi żyć. Okej, dobra, i ostatni przedmiot to wtedy będzie Botrk. To jest build, w którym nie ma w ogóle przeżywalności. Jest tylko trochę lifesteala i damage'a. Tak, gram z widzami teraz.
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Czy ogarnąłem temat Hot 16 Challenge? Tak, oglądałem trochę tych challenge'ów. Nawet spoko sprawa, nie?
An enemy has been slain.
Spokojnie, Szymon, nie musisz mi niczego obiecywać.
An enemy has been slain.
Jak ktoś chce zostać patronem, no to może zostać, ale do niczego nie zmuszam, nie? Także tym bardziej nie musisz się deklarować, że zostaniesz.
Shut down. Rampage.
Mm.
You have slain an enemy. Enemy has been slain. An ally has been slain.
<laughs> O nie. Brzydko tak, olałem trochę tego Yasuo, ale nie wiedziałem, że on zginie. Dobra. Skończmy. Dlaczego ciągle leci muzyka z anime? Nie wiem, jakoś tak mam ochotę. I w sumie wydaje mi się, że muzyka z anime robi całkiem nie najgorszy soundtrack pod gierkę. Ale może się mylę, może nie każdemu pasuje. Dobra, i ostatnia dzisiaj gierka z widzami, a później